Do zbudowania kompostu używamy dwóch kategorii roślin – dojrzałych i niedojrzałych. W tej lekcji nauczymy się rozróżniać dojrzały materiał roślinny. Rośliny wchodzące w jego skład są często suche i sztywne. Mówimy, że osiągnęły one dojrzałość. Idealnym przykładem jest słoma zbóż. Ta łodyga kukurydzy jest beżowo-brązowa, sucha i łamliwa. Każdy rodzaj słomy jest uważany za dojrzały materiał roślinny. Papier, tektura, ale też trociny czy suche liście należą do tej kategorii. Wszystkie te elementy dostarczają dużo węgla do kompostu. Ulegając rozkładowi, wydzielają substancje użyźniające i równoważące kompost. Istnieje wiele wyrażeń opisujących materiał roślinny bogaty w węgiel. Możemy nazwać go materiałem węglowym, dojrzałym czy brązowym.